O, kogo widzę? Dzień dobry, dobrze, że pan wreszcie dotarł, jakoś długo tu trafić nie mogłem, tu do pana, może opowie mi pan, co się u pana działo ostatnio MHM, tylko. Chyba trudno mi tak będzie na sucho, bez bitu, to może puszczę instrumental, a pan mi opowie, co panu leży na sercu, dobra? Okej, w takim stylu może być? Tak, okej, zacznijmy od 2018 roku. Co tam się wydarzyło? Skończyłem trasę Eko, chciałem tylko wieczny detoks, śmierdzieliśmy groszem, wszędzie ten przeklęty fetor, każdy machał łapą w górze jak maneki neko i poczułem szczęście wreszcie. To jak leczy mnie to, miód i mleko z moim przyjacielem za fuzję, po której mamy grubsze portfele, no i żaluzje, teksty odłożyłem na później, miałem kontuzję, a serca łamałem tak, że mógłbym z nich układać puzzle, aż nie zakochałem się w dziewczynie z popu, była płomieniem. A ja beczką prochu, widziałem gwiazdy bez teleskopu, ale rady na tej autostradzie miały znaki stopu, byłem gotów, żeby zmyła ze mnie smutek, choć pochodziła z branży, w której każdy rzeźbi tępym dłutem, w której, żeby sprzedać płytę, trzeba sprzedać dupę, a jeśli masz farcik, to wystarczy ci pokazać sutek. Ja z branży, która umie wszystko łatwo jebać, sprzedałem więcej płyt niż Sheeran, nie potrafiąc śpiewać. Wow, chodzę po niebie jak ten młody Jedi, mamy całą scenę w ledach. Świeci jak jebane Vegas, skończyli mnie kochać, jak skończyłem ostatni nielegal, czuję się jak Ronald Reagan, sława jest jak słony cheddar, huch, w sumie tak, tak to w sumie wyglądało, huch oho. No ale może trzymajmy się jednego tematu, może coś o związku swoim pan opowie, bo widzę, że pana pochłonął totalnie, jak się pan z tym czuje, jak to było, jakie to uczucie się zakochać? To było jak pigułka somy, moja mama mówiła, jesteś rozbisermaniony i nawet małe rzeczy z nią wyglądały jak cuda, moja niania mówiła, ty nie miałeś niani, Kuba, no tak. Nie wiem wiele o opiece, ale znam miejsca, do których będziemy długo lecieć, ten jej słodki uśmieszek, tak jak dulce de leche ej. Nie chcę nigdy budzić się w tym rutynowym świecie, gdzie kurier przywozi dietę, kumpel przynosi becel, łzy kapią na mój sweter, muszę wrócić z bukietem, a co? Jeżeli większą uciechę niż to, co mówię. Sprawia im to, jak się uczeszę, ale znowu wraca pan do mówienia o sobie, przepraszam, a może pogadajmy o niej, tak?
Wróćmy do wybranki, jej dłonie są takie ciepłe, spalam się. Jakbym trenował przed piekłem, tak, coś sobie w końcu przyrzekłem, nie mogę odejść, jest za dużo rzeczy, które są piękne, aha. Czyli nie jest z panem tak najgorzej, krótko mówiąc, no nie wiem, to w takim razie ja może panu nie. Nie jestem w desperacji, jakbym w sobotni deszczowy wieczór łapał taksi pizza i łyk metaksy, daj mi lekarstwa za 4 baksy, za 4 baksy, nie, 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 nie. Ja przepiszę panu jakieś benzo wobec tego, ale niestety wydaje mi się, że widzę u pana początki syndromu ROMANTICPSYCHO.